Cześć, z tej strony LamBAZZ. No i to jest kolejny odcinek Luciusa. Mamy na swoim koncie już sześć ofiar. sześć ofiar, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kolejną będzie Jowita. Było ofiarny. Tak, ten odcinek będzie chyba ciekawy w miarę. Spójrzmy na mapę. Okej, tędy. Znajdziemy swoją ofiarę. Wtedy będziemy wiedzieć... O, jest. Co musimy zrobić?
Have you seen your Tio? Your, your Uncle Tom?
Nie widziałem wujka Toma, ale idę go poszukać.
If you see him, can you let him know that I need to talk to him?
Wujek Tom jest gdzieś, gdzieś tutaj. I od razu mówię, że ten odcinek będzie raczej dla, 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 no dla, <laughs> nie wiem, czy otwierać te drzwi. No dobra. Dla osób pełnoletnich. O, tu jest wujek Tom. Teraz, co my musimy zrobić? W gabinecie dziadka mamy aparat. Tak więc idziemy do gabinetu dziadka, który jest nie tutaj. Po drugiej stronie. Oj. Po drugiej stronie. Znajdziemy ten aparat. Zrobimy zdjęcia. Podrzucimy zdjęcia Jowicie. No i zobaczymy, co dalej. Dobra, gdzie jest gabinet, gabinet, gabinet dziadka? Yy, tutaj? Nie. Nie.
Hey, son. I know I promised to spend time with you, but I really can't.
Tutaj też nie. Gdzie jest gabinet dziadka? Tutaj, tutaj. O, jest aparat nawet. Tylko dziadek musi sobie stąd pójść.
Hello there, boy. Everything seems to be going well.
Nie sięgniemy. Dobra, użyjemy swojej mocy. Ok, teraz możemy już zabrać ten aparat. Jest to Polaroid, prawda? Więc żadnej kliszy tutaj nie będziemy potrzebować, tylko po prostu papier. No, ta mapa już wzięliśmy, tak? A tutaj mamy
I know what's going on here.
Do aparatu nasz papier. Wiem, co tu się dzieje.
I know.
Wiem, widziałem znaki.
I've seen the signs.
Dziadek coś podejrzewa. Jak wiecie, możemy łączyć przedmioty naszego ekwipunku, co zaraz uczynimy. Ok. Teraz mamy aparat gotowy do użycia. Zaraz sobie go przygotuję. Ok. I teraz biegniemy z powrotem z powrotem do, do naszych gołąbeczków, że tak powiem. I popstrykamy parę zdjęć.
Are you all right, son?
Tak, wszystko w porządku. Eee, to było tutaj, jak dobrze pamiętam. Mhm, tak, tutaj. Wyciągnijmy sobie aparat. I pstryknijmy kilka zdjęć. Ok. Teraz te fotki podrzucimy Jowicie. Ok. Ok. Jowita powinna się zjawić za chwilkę. Powinien ukryć. Okej. Gdzie jest Jowita? No dalej. Eee, aha. Dowody. Dowody. To na pewno jest dowód. Coś jeszcze? Być może... Nie, zapałki to może nie. A, kłódka, kłódka na pewno. Okej. Jest Jowita.
Seen your uncle yet?
Aha.
Oh my God! How can he do this to me?
Co teraz?
Why? Oh, why?
Ha, dobra. Na balkon pobiegła.
Why? Oh, why?
Pobiegnijmy za nią. Yy, już się domyślam, że będziemy mogli skorzystać z naszej nowej umiejętności. Czyli będziemy yy, władać umysłem Jowity.
Why? Oh, why?
Okej. Tak więc trójeczka. Klikamy na Jowitę.
Why? Oh, why?
Chociaż nie. Chwila. Barierka. O. Musimy e, kliknąć na barierkę i teraz trójeczka na Jowitę i na barierkę.
Why? Oh.
I mamy kolejną ofiarę z głowy. Trochę szkoda, całkiem niezła sztuka, nie? <laughs> No dobra. To już siódma ofiara. E, dzisiaj będzie tylko jeden odcinek właśnie z Luciusa. Nakręcę od razu jeszcze jeden, ale to na zapas. Dobra, obejrzyjmy sobie do końca.
It seems we found an obvious culprit in Miss Jovita Munez.
Zwykle pewnie detektyw, tak jest.
The missing padlock from the cooler, the rat poison. It almost seems too convenient.
Why are you telling me this? It's not like we were close or anything.
Well, we have a motive, too. Pictures of you and Susan Myers and, how should we put it delicately, flagrante delicto. It seems your involvements with the staff are a little too tangled.
What? I knew nothing about this. You mean she did all this because I had a fling with Susan? Oh my God! What have I done?
Tom hasn't done anything. His indiscretions may have led to this, but he would never have put them up to it. There's no reason for it.
Look, this whole thing is a freaking mess, and I'm trying to put a cap on it. So both of you listen good. Jovita was stealing from the house. She poisoned Agnes because she was onto her. We'll ignore all the, uh, indiscretions in the report for the sake of your family.
Whatever it takes, Detective. We want to put this all behind us. I'll straighten Tom out, but I don't think I'll be able to save my campaign at this point. The press will have a field day.
Well, there's nothing I can do about that, Mister Wagner. But they won't get a story from me. I'm just trying to make a living. We'd finally managed to close the case, sir, so I thought. Seems like she had been behind every death so far in the house, except the butler. It kept bothering me. Could that really be an accident? Every path we took on the case left me uneasy. Then, right on time, a month later, it happened again. It looked like another suicide. It might have been me who pushed him over the edge. And for that, I am ashamed.
Okej. Tak więc to było na tyle w tym odcinku. Do usłyszenia w kolejnym. Trzymajcie się, cześć.